Celem było wzbudzenie zainteresowania w tworzeniu własnych firm poprzez napisanie biznesplanów.
Współorganizatorami konferencji oraz konkursu są poseł na Sejm R P pani Renata Butryn, dyrektor Liceum Ogólnokształcącego imienia Komisji Edukacji Narodowej w Stalowej Woli pan Mariusz Potasz oraz nauczycielka podstaw przedsiębiorczości w Liceum Ogólnokształcącym imienia Komisji Edukacji Narodowej pani Elżbieta Komsa.
Zapraszamy pana Zygmunta Cholewińskiego, wicemarszałka województwa podkarpackiego, który opowie na temat wspierania przedsiębiorczości w województwie podkarpackim.
Jest prezentacja. Pani poseł, szanowni państwo, droga młodzieży, bardzo dziękuję Państwu, że mogę organizatorom i gratuluję jednocześnie zorganizowania tej konferencji, tego spotkania, gdzie z jednej strony uczestniczą w tej konferencji przedsiębiorcy, ludzie, którzy już się zajmują biznesem, i młodzież, która wchodzi, będzie wchodzić w dorosłe życie, w życie zawodowe, a jedną z najlepszych form zorganizowania sobie miejsca pracy to jest własne miejsce pracy. Oczywiście ono w dobie dzisiejszego w świecie ekonomii nie jest pewne i trzeba ciągle walczyć o to, żeby, żeby firma dobrze funkcjonowała. I do tego celu również po to, żeby rozwijać te firmy, są odpowiednie mechanizmy wsparcia. Jednym z tych mechanizmów wsparcia, jedną z tych instytucji, która wspiera przedsiębiorczość, jest samorząd województwa podkarpackiego, który ma do dyspozycji określone środki. Przede wszystkim są to pieniądze, e, pieniądze z budżetu Unii Europejskiej, ale nie tylko, bo wsparte również budżetem państwa, jako że Regionalny Program Operacyjny jest takim programem, który z jednej strony ma środki Unii Europejskiej, ale również środki budżetu państwa. No, już to pójdzie. Już.
Głównym źródłem finansowania inwestycji przedsiębiorców jest Regionalny Program Operacyjny i do tej pory ogłoszono siedemnaście konkursów skierowanych do właścicieli firm. Ogólna kwota przeznaczona do, całość pieniędzy przeznaczona do, do, do wsparcia to miliard dwieście osiemdziesiąt milionów w ramach pierwszej osi priorytetowej. Do tej pory w ramach ogłoszonych konkursów roz, roz, rozdysponowaliśmy miliard, jeden miliard siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych. Do tych pieniędzy trzeba doliczyć wkład własny przedsiębiorców, więc można pokusić się, że w ciągu ostatnich czterech lat zainwestowano w podkarpacką przedsiębiorczość ponad dwa miliardy złotych. W ostatnim naborze przeprowadzonym w miesiącu marcu wpłynęło dwieście osiemdziesiąt cztery wnioski. Wartość zgłoszonych projektów to ponad dwieście czterdzieści sześć milionów złotych, a kwota dofinansowania w tych projektach to prawie sto milionów złotych. Podpisaliśmy sześćset siedemdziesiąt sześć umów na ponad sześćset czterdzieści trzy miliony złotych. Te pieniądze przełożą się na miejsca pracy. Powstanie ich prawie trzy tysiące. Wsparcie kierowane jest przede wszystkim do mikro, małych przedsiębiorstw, które stanowią ponad siedemdziesiąt procent odbiorców. Podobnie jest, podobnie jest również, jeżeli chodzi o miejsca pracy. Prawie siedemdziesiąt procent, jak tu widać na slajdzie, to są miejsca pracy wytworzone e, przez mikro i małych przedsiębiorców. Samorząd województwa wspiera także promocję firm i ich produktów. Dzięki tym pieniądzom lokalni przedsiębiorcy znajdują, znajdują nowe rynki zbytu swoich produktów i usług. Tutaj mamy podaną kwotę, jaka jest przeznaczona na promocję firm i produktów. Kolejnym programem, który służy, który, który wspiera rozwój przedsiębiorczości, jest program rozwoju obszarów wiejskich. Wsparcie dla przedsiębiorców działających na wsi i tworzenie i rozwój mikroprzedsiębiorstw oraz różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej. Pewnie o tym będzie mówił prezes, dyrektor Agencji Restrukturyzacji, Modernizacji i Restrukturyzacji Rolnictwa, ale ja tylko wspominam o tym, że to, ten program również wspiera Wspiera przedsiębiorców i jest to bezpos- bezpośrednie wsparcie dla małych i średnich przedsiębiorców. Działania te cieszyły się dużym zainteresowaniem wśród beneficjentów. W ramach działania Tworzenie i rozwój mikroprzedsiębiorstw w drugiej połowie kwietnia zostanie przeprowadzony jeszcze jeden nabór wniosków. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa um, przeprowadzi ten konkurs. Pieniądze te otrzymać można również przez lokalne grupy działania. Jest również, który dopiero jest uruchamiany program, to jest program operacyjny Ryby. I tutaj e, e, dopiero w zasadzie rusza ten program i tu przedsiębiorcy e, przede wszystkim z tej branży będą mogli e, uzyskać wsparcie w najbliższym czasie. Takim programem, chyba za daleko, będzie to teraz, nie bardzo stąd widzę. Co to mamy? Program operacyjny Ryby? Nie, P O K, P O K I, tak? Dobrze. Program operacyjny Kapitał Ludzki to kolejny instrument w rękach samorządu wspierający rozwój firm. Slajd przedstawia dane dotyczące wsparcia płynącego tą drogą. Program koncentruje się na wsparciu w następujących obszarach: zatrudnienie, edukacja, integracja społeczna, rozwój potencjału adaptacyjnego pracowników i przedsiębiorstw. Typy projektów kwalifikujących się do wsparcia. Podam niektóre. Dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Myślę, że to jest ten obszar, który powinien zainteresować młodych ludzi. Ogólne i specjalistyczne szkolenia oraz doradztwo związane ze, ze szkoleniami dla kadr zarządzających i pracowników przedsiębiorstw w zakresie między innymi zarządzania, identyfikacji potrzeb w zakresie kwalifikacji pracowników, organizacji pracy, zarządzania bezpieczeństwem i higieną pracy, elastyczności form pracy, wdrażania technologii produkcyjnych przyjaznych środowisku, wykorzystania prowadzonej działalności technologii informacyjnych i komunikacyjnych. Innym rodzajem działania to jest doradztwo dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, w tym dla osób samozatrudnionych, w szczególności w zakresie ekonomii i finansów, zarządzania zasobami ludzkimi, rachunkowości. Kolejne to są szkolenia, kursy i doradztwo zawodowe, które podejmowane, skierowane do, doros-, do osób pracujących, do dorosłych pracujących, które z własnej inicjatywy są zainteresowane nabyciem nowych, uzupełnieniem lub podwyższeniem kwalifikacji umiejętności, w szczególności dla osób zatrudnionych o niskich lub zdezaktualizowanych kwalifikacjach, z wyłączeniem kształcenia ustawicznego w formach szkolnych realizowanych w szkołach dla dorosłych.
Bardzo ważnym elementem wspierania przedsiębiorczości jest uzbrojenie terenu. Ja pokazuję tylko tutaj pewien wycinek tego, bo również uzbrojenie terenu dla, dla przedsiębiorców realizują samorządy i są jest również wsparcie e, tych samorządów na uzbrojenie terenu. Obecnie w tym tygodniu podjęliśmy decyzję o wyborze sześciu, sześciu instytucji, które będzie uzbrajać teren, na terenie naszego województwa teren dla przedsiębiorców. Między innymi miasto Stalowa Wola, które złożyło taki projekt, będzie wsparte kwotą blisko dwudziestu milionów złotych. Cały projekt to trzydzieści trzy miliony. W związku z tym jest również kolejny, kolejna możliwość uzbrajania tego terenu. Ale to, co samo, samo woje, instytucja województwo realizuje, to jest park naukowo-technologiczny w obszarze Rzeszowa i, i, i terenu pod Rzeszowem w czterech strefach tak zwanych S jeden, S dwa, S trzy i S jeden trzy o powierzchni około sto sześćdziesiąt sześć hektarów. Tu jest przykładowe firmy, jakie się zainstalowały czy zainwestowały w strefie S jeden. Jest to o, inwestycje te wyniosą ponad pięćset milionów złotych na koniec dwa tysiące, wyniosły na koniec dwa tysiące dwunastego roku ponad pięćset milionów złotych. Zaowocowało to prawie tysiąc dwieście miejscami pracy. I kolejny S dwa, gdzie pracę znalazło prawie tysiąc siedemset osób. Gdzie jeszcze możemy szukać pieniędzy? To jest to, co w tej chwili możemy realizować. Przede wszystkim w instytucji, w instytucjach pożyczkowych. I jednym ze sposobów tych wsparcia przedsiębiorców są pożyczki i poręczenia. Wyłoniliśmy agencje, fundusze i stowarzyszenia, które udzielają mikro, małym i średnim firmom pożyczek i poręczeń kredytowych. Oferta funduszy pożyczkowych skierowana jest do mikro, małych i średnich przedsiębiorców we wczesnej fazie rozwoju lub w fazie ekspansji, realizujących przedsięwzięcia na terenie województwa podkarpackiego. Fundusze oferują pożyczki na okres od trzech do pięciu lat na cele inwestycyjne, obrotowe lub mieszane w wysokości od stu dwudziestu tysięcy Lub czterysta tysięcy złotych w zależności od funduszu. Oferta dokapitalizowanego funduszu prowadzonego przez Fundację Wspomagania Wsi skierowana jest wyłącznie do mikroprzedsiębiorców działających na terenie wsi i małych miast do dwudziestu tysięcy mieszkańców, a z grona potencjalnych beneficjentów wyklucza się spółki kapitałowe. Mikropożyczka może wynieść maksymalnie dwadzieścia tysięcy złotych i udzielana jest na nie więcej niż trzy lata. Ostatnie dwa fundusze udzielają tylko poręczy. Tu jest taka mapka, jak one są rozmieszczone na terenie naszego województwa. Oczywiście jest jeszcze jeden główny, czy to idzie dalej, czy nie? Innowacyjna gospodarka, czyli wrócimy. Już mamy. Na co mogą być przeznaczone, czyli mamy tutaj nowe projekty? Muszę zobaczyć.
Musimy może obrócić.
Właśnie, bo to nie widać stąd.
Okej, okej, widać.
Program Operacyjny Innowacyjna Gospodarka realizuje kilka takich programów i mamy tutaj nowe inwestycje o wysokim potencjale, potencjale innowacyjnym. Na co mogą być przeznaczone, na jakie projekty? Projekty inwestycyjne związane z zastosowaniem nowych rozwiązań technologicznych, produktowych, usługowych lub organizacyjnych. Rozwiązania technologiczne i organizacyjne stosowane na świecie nie dłużej niż trzy lata. Zresztą, jeżeli chodzi o regionalny program operacyjny, to również projekty, które były zgłaszane, one preferowane były, czy, czy punktowane były lepiej zgodnie z kryteriami projekty, które w swoich technologiach miały czy mają na zastosowanie nie dłużej niż trzy lata. Oczywiście była potrzebna stosowna opinia instytucji naukowych w tym zakresie. Projekty szkoleniowe oraz doradcze niezbędne do realizacji projektów inwestycyjnych, tworzenie nowych miejsc pracy związanych z nowymi inwestycjami. inwestycjami. Przeznaczone jest to dla, do, do, dla przedsiębiorców i nabór wniosków od piętnastego maja do piątego czerwca. Kolejny, kolejne projekty to ochrona prawa własności przemysłowej. Projekty mające na celu wykorzystanie możliwości ochrony podmiot, przedmiotów własności przemysłowej, wynalazków, wzorów użytkowych oraz, oraz wzorów przemysłowych, szczególnie poza granicami kraju. Refundacja wydatków poniesionych na przygotowanie dokumentacji zgłoszeniowej oraz prowadzenie postępowań przed właściwymi organami ochrony własności przemysłowej związanych z uzyskaniem prawa własności przemysłowej.